Witam Was, kochani, w kolejnym moim filmiku, w którym chciałabym pokazać Wam, jak zacząć chustę strzałkę. Ja wybrałam sobie taki neonkowy motek Flowers Vivid. To jest włóczka przeznaczona na druty numer 2,5, ale ja ją będę przerabiać na drutach 3. Przerabiałam już nie jeden motek, więc wiem, że ona się na trójeczkach też będzie ładnie prezentować. No to zaczynamy. Na druty nabieramy sobie 7 oczek. 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Ja swój rządek nabranych oczek zakończę sobie małym supełkiem, to tak z przyzwyczajenia. Dzięki temu też te oczka się tak nie rozwlekają, nie robią się takie duże. I przerabiamy pierwszy rząd. Pierwsze oczko ściągamy na prawy drut. Robimy narzut, przerabiamy dwa oczka prawe, hop, oczko lewe, kolejne dwa oczka prawe, narzut i ostatnie oczko brzegowe na prawo. Co jest ważne w chuście strzałka, to to, że każdy rząd parzysty i nieparzysty zawsze będzie miał dwa narzuty. Jeden narzut na początku, a drugi na końcu rzędu. Kolejny rząd robimy. Ściągamy oczko brzegowe na prawy drut, robimy narzut, narzut z poprzedniego rzędu przerabiamy na prawo i kolejne dwa oczka przerabiamy na prawo za przednią nóżkę. Oczko środkowe, które w rzędzie poprzednim przerabialiśmy jako lewe, teraz robimy oczko prawe i znowu dwa oczka prawe za przednią nóżkę. Tu mamy narzut z poprzedniego rzędu, przerabiamy go na prawo i w tym rzędzie robimy narzut i oczko brzegowe na prawo. Rządek trzeci. Ściągamy oczko brzegowe, nie zapominamy, narzut, narzut z poprzedniego rzędu na prawo, raz, dwa, trzy oczka prawe za przednią nóżkę, oczko lewe Raz, dwa, trzy oczka prawe. Nasz narzut z poprzedniego rzędu na prawo, narzut w tym rzędzie i oczko brzegowe na prawo. Teraz w kolejnym rzędzie zacznie się dziać więcej. I uwaga, oczko brzegowe ściągamy, robimy narzut i przerabiamy. Narzut na prawo i jedno oczko na prawo, drugie oczko na prawo i teraz w momencie, kiedy zostały nam do tego środkowego oczka, które ładnie będzie nam robić kręgosłupik chusty, zostały nam dwa, przerabiamy je razem na prawo, robimy nasz środeczek na prawo i z drugiej strony naszego środkowego oczka dwa oczka kolejne chwytamy od dołu i przerabiamy je na prawo. I dwa oczka prawe, narzut na prawo, narzut w tym rzędzie i oczko brzegowe na prawo. Kolejny rządek. Oczko brzegowe, narzut. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek prawych, oczko lewe i znowu 5 oczek prawych, narzut i oczko brzegowe na prawo. I zobaczcie, zrobiliśmy kilka rządków, a już pomalutku pokazuje nam się, co my tutaj tworzymy. Wychodzą nam narzuty z jednej i z drugiej strony i nasze środkowe piękne oczko. To robimy jeszcze kilka rządków razem. Oczko brzegowe, narzut i przerabiamy na prawo. Narzut i kolejne oczka prawe. Pilnujemy. Zostały nam dwa oczka do oczka środkowego. Pamiętamy, przerabiamy je na prawo. Oczko środkowe chusty na prawo i kolejne dwa od dołu przerabiamy na prawo. Oczka prawe, Narzut też na prawo, narzut w tym rządku i oczko brzegowe na prawo. I jedziemy. Pamiętajmy, że chusta strzałka to jest bardzo charakterystyczna chusta, w której trzeba uważać na ilość włóczki. Pierwszy etap, który będziemy robić, gdzie robimy narzuty i zbieramy po dwa oczka, jest na ten pierwszy etap zużyjemy 1/3 włóczki, jaką sobie planujemy. Etap drugi, do którego dojdziemy, zabierze nam 2/3. Ja swój motek, z którego robię, będę po prostu najzwyczajniej ważyć. I wtedy będę mniej więcej wiedziała, kiedy się do tej 1/3, którą już zużyłam, zbliżam. I wtedy zacznę kolejny etap, który też Wam pokażę na kolejnym filmiku. I znowu robimy. Jesteśmy jakby po prawej stronie chusty. Kiedy nam ten kręgosłupik widzimy ładny łańcuszek, to jest nasza prawa strona chusty. Tak możemy sobie ustalić. I po raz kolejny robimy oczko brzegowe, narzut i lecimy oczkami prawymi, uważając, żeby zostały nam tylko dwa oczka do naszego środka. Przerabiamy je na prawo razem, nasz środek chusty na prawo, kolejne dwa oczka przerabiamy na prawo, biorąc je od dołu, hop, i do końca rządku oczka prawe łącznie z narzutem i narzut i oczko brzegowe na prawo. W ten sposób robimy cały pierwszy etap, pamiętając o tym, aby narzut i w tym rzędzie przednim i w rzędzie tylnym, czyli i parzyste, i nieparzyste, zawsze robimy po pierwszym oczku narzut i przed ostatnim oczkiem narzut. Tylko w rzędach nieparzystych robimy narzuty i zbieramy po dwa oczka przed środkiem chusty i za środkiem chusty, przerabiamy je razem. To jest cała tajemnica pierwszego etapu chusty strzałki. Bardzo proszę. Miłego dziergania. Do zobaczenia w kolejnym filmie.